Już za chwilę w Cartoon Network nowa seria Atomówek. Znajdziecie u nas odpowiedzi na wszystkie mroczne tajemnice. Czy Mandy zostanie sławną gwiazdą operetek?
Tam gdzieś, na tęczy końcu.
Czy Mroczny zostanie rycerzem Jedi?
Czuję drobne zakłócenia mocy.
Czy Billy pogodzi się z faktem, że jest prosiakiem?
To było poważne.
Odpowiedzi na te i inne mroczne tajemnice znajdziecie w zupełnie nowych odcinkach Mrocznych Przygód Billy'ego i Mandy. Dzisiaj o 12:00 tylko w Cartoon Network.
Ach, znowu śmieci w telewizji.
Reklama!
Są nieznośne, ale trafiły na godnego przeciwnika.
Jestem niania McPhee.
Jest surowa, przerażająca i czasami czaruje.
Szerzej.
Film w polskiej wersji językowej. Niania w kinach.
Laleczki Cicino, słodkie, kolorowe, pachnące smakowicie, zapachów cała gama.
Zapach brzoskwini,
jabłka, truskawki, banana, Laleczki Cicino, słodkie, zapachowe.
winogron i pomarańczy.
Są takie śliczne i kolorowe. Zielona, żółta, fioletowa i czerwona.
Którą wybierasz? Ja wolę tę różową. A ja fioletową. A ja wybrałam wszystkie.
Laleczki Cicino.
Zabawki z EP. Wielka frajda.
I na niebie, i na ziemi wszystko błyszczy się i mieni, a za kilka dni zabłyśniesz i ty.
Super Blink!
Reklama!
Czy jesteś gotów zrobić pierwszy krok ku oświeceniu?
Tak, trzymaj, bracie!
Proszę Państwa, widzimy tu piękny okaz harcerza Laszlo. Jego drużyna może zmieniać swój wygląd. Są niesamowitymi żeglarzami. O, uwaga, natknęli się na straszliwego drapieżnika. A tu widzimy ważny dla drużyny rytuał zabawy z jedzeniem. A tu rytualna kąpiel. Cóż za widok. Zupełnie nowy show Harcerz Laszlo. Od poniedziałku do piątku o 17:15 tylko w Cartoon Network.
Burmistrzu?
Mamy w naszym pięknym mieście do czynienia z procederem kradzieży.
Zapraszamy na całą godzinę akcji. To Atomowa 60 tylko w Cartoon Network. Cukier, słodkości i